Cześć wam dzisiaj, ja jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact. W serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że mamy dzisiaj bardzo dużo informacji, więc będę się streszczał. Dziś wieczorem jest stream o godzinie osiemnastej w Tower of Fantasy. Prawdopodobnie pobiegamy troszkę w Genshinie, polatam, powygłupiamy się i widzimy się w Tower of Fantasy. Rolować będą nasi zawodnicy, do których będziemy wysłali szczęście i będziemy trzymali za nich kciuki, więc dziś wieczorem widzimy się na streamie. Już kolejny stream jest już w piątek i kolejny stream jest już w piątek, więc tych streamów jest teraz od groma i się nawarstwiły. W piątek mamy oczywiście wieczorem Honkai Star Rail, gdzie będzie rolowanie po Topaz. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to bić do Simona. On trzyma listę co najmniej trzydzieści rolków, internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co ja mam restreamować dalej. I oczywiście zgoda rodzica lub prawnego opiekuna, jeżeli jesteś osobą niepełnoletnią. Przeskakując dalej, stream został potwierdzony przez twórców. Tak jak wam wczoraj mówiłem, że stream najprawdopodobniej w najbliższy piątek plus minus koło trzynastej trzydzieści. Nie wiem, czemu wydawało mi się, że będzie niepełna godzina. Tu mamy teraz potwierdzenie oficjalne już, że widzimy się w najbliższy piątek dwudziestego siódmego o godzinie trzynastej. Startują twórcy, właściwie o godzinie ósmej czasu U T C minus cztery, co tłumaczy się translacja na nasze na U T C plus jeden, czyli na godzinę trzynastą. Żeby było sprawiedliwie, my wystartujemy wcześniej, pewnie jakaś dwunasta trzydzieści, chyba że nie będę mógł się doczekać i będę siedział jak na gwoździach, no to wtedy wystartuję troszkę wcześniej, ale dwunasta trzydzieści powinniśmy być live i o trzynastej zaczynamy tłumaczenie tego, co jest na Twitchu od twórców, a potem zapis oczywiście leci czym prędzej na YouTube'a i jeszcze, żeby było zabawniej, YouTube'owy stream pojawi się godzinę później, czyli o czternastej, czyli o czternastej twórcy wrzucą swojego streama na YouTube'a, czyli nasz zapis powinien plus minus w tym samym momencie pojawić się co ich zapis, więc takie zasady gry mamy na chwilę obecną. dwunasta trzydzieści w najbliższy piątek widzimy się, ja już nie mogę się doczekać tego, co powiedzą o wszystkim naokoło, bo jest bardzo dużo informacji do przełknięcia i do wrzucenia i żeby było zabawniej, część z tych informacji wrzucili nam z wyprzedzeniem, więc wiemy niektóre rzeczy, które na tym livestreamie się pojawią, o tym zresztą możemy powiedzieć na dniach już więcej, dużo, dużo, dużo więcej, ale przejdźmy najpierw do tego, co dzisiaj nam rzucili, czyli to, co dzisiaj nam rzucili, to pierwsza rzecz. Eula ma urodziny. Jeżeli macie, gracie, używacie, to jest ten specjalny dzień, kiedy wypadałoby tą postać zabrać na specjalną przejażdżkę, no bo dziś są urodziny. Dziś są twoje urodziny i tego, mo-, możemy śpiewać, zdmuchiwać świeczki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc są dwa obrazki od twórców oczywiście promujące to, że dana postać ma urodziny. Jej, pamiętajcie o niej i mam wrażenie, że urodziny tak naprawdę były zrobione super, hiper porządnie tylko raz. To były pierwsze urodziny Klee, jeżeli dobrze pamiętam, na które wysłała nam Primogemy. To, to brakuje mi tego, brakuje mi tego, że wysłała jakieś kamyczki, które znalazła. Cała reszta urodzinowych evencików, tych evencików, maili, to jest takie okej, jest, jest, nieźle, z drugiej strony też szału nie ma, więc przeskoczyłbym do kolejnej rzeczy, która troszkę bardziej szału robi i jest to, i jest to już wam mówię, Gourmet Tour Liyue Cuisine Collection Issue Number five, czyli mamy kolejne jedzonka, które tutaj są. Czy ja mam audio włączone?
Look at all the fresh ingredients we gathered.
Jest.
Let's find a place to cook them up right away.
Hmm. Wangshu Inn? That's not far.
<laughs> You mean borrow someone else's kitchen? Surely that's a breach of etiquette.
No, no.
Oh, it'll be fine.
Nie to, nie to, żeby Xiangling kiedykolwiek, nie?
This a good friend of mine. <laughs> Guoba misses him too.
Uh-huh. Not Jueyun chilies. I can't eat those.
Sharing a meal is one of the most common ways to bond with friends in Liyue. Gather your pals, order a nice spread, share the latest news, and say what's on your mind.
Tym razem nie będą pokazywać jedzonek? Tym razem nie widziałem z wyprzedzeniem, nie?
Good food and good company. Ah, often a humble affair, but always one of life's simple pleasures.
O, jest! Miałem takie. W domu rodziców miałem takie dzwonki na wiatr. Om nom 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 nom! Krewetki, okej, jestem na nie. Totalnie nie jestem fanem krewetek, ale tak absurdalnie totalnie nie jestem fanem krewetek. To są te bambusy takie, tak? Tego nie widziałem, tego chyba nawet nigdy nie jadłem. Może było gdzieś w jakiejś potrawie, a ja o tym nie wiedziałem, ale to musiał być jakiś gotowiec. Te ujęcia są cudne! Naprawdę mega. Czy bajer polega na tym, że od ręki mógłbym to zrobić. Że to nie jest problem zrobić. Tylko jak to patrzę, to jest pierwsze te jedzonka, które oni robią, którym jestem absolutnie niezainteresowany. Chociaż to ciasto jest fajne. Ciasto jest fajne. Ale krewetki, ja i krewetki się nie lubimy bardzo. Ręcznie tak to ciasto ugnieść, żeby było takie elastyczne. Ua! Jeżeli ktokolwiek kiedyś własnoręcznie ugniatał ciasto, to uff, wie, o czym mowa. Jakie równiutkie! Wygląda mega, wiedząc, że tam są krewetki, nie ruszyłbym. Jakie cudne, zrobię z innym farszem może. I to co, na parze się będzie robiło, czy...
Tak, i w tych, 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 tych pojemnikach, co mają. Kurde, ile roboty. <laughs> Fajnie wbita maczeta. Nom, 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 nom. To jest cudne. To było przeczaderskie. O, Dorohedoro mi się przypomniało i Nikaido, która się odpalała z tasakami. Kurde, robię z tych samych składników, ale doprowadzenie do tego, żeby to tak ładnie estetycznie wyglądało, to też jest wyższa szkoła jazdy. I farsz do tego. Om nom nom! Ale to jest dobry pomysł. Do zastosowania u siebie. Związał makaronem. To, to jest makaron? Nie, to jest ten... Fragmenty te, te, te takie twardsze. O ja pierdzielę! To nie jest takie proste do zrobienia. I robimy na parze w tym ich klasycznym naczyńku. Rozlałbym, byłby stół myty herbatą. Dokładnie tak. Zgłodniałem, ludzie! Ogórek, scypiorek! To ostatnie moje ulubione na razie.
Zeżarbym. Bardzo bym zeżarł. Macie to oczywiście podpięte tutaj. Dammit! To wygląda aż zbyt apetycznie. Większość tych takich reklamowych rzeczy, która jest robiona, to są nie te rzeczy, które jecie, tylko tam na przykład klej jest barwiony, żeby wyglądał ładnie i ten, więc układają na sobie rzeczy, które są niejadalne, robią zdjęcia i to wygląda jakby, nie wiem, burger czy nie burger był, ale faktycznie to nie ma wspólnego nic z tym, co potem możecie kupić do jedzenia. Tu mam wrażenie, nie wiem na ile poprawne, że wszystkie z tych rzeczy to jest to, co on faktycznie robił i potem na koniec to jest jadalne. Dajcie znać, co myślicie na ten temat, macie to podpięte, ja to bym zjadł wszystko prócz krewetek, bo po prostu nie znoszę krewetek, ale to jestem ja. Wśród moich znajomych to chyba tylko ja nie lubię krewetek, więc jest takie zawsze jak jest, a z czym chcecie? Mam mały wok, będę każdej osobie robił osobno chińszczyznę, żebym nie musiał dotykać waszych krewetek. Wam zrobię z krewetkami, to bez tofu, okej, wege opcja, dobra, Wizzu, cielęcina, wołowina może być! Lecimy w tą stronę, więc totalnie, totalnie tak. Oprócz tego mamy jeszcze jedną rzecz, do której bym wyskoczył, która dzisiaj najprawdopodobniej jest yy, gwiazdą programu, bo jest to Developers Discussion i mamy tutaj kilka ważnych informacji. Nie będę całości czytał, tylko tak podniosę kilka elementów, które dla nas jest ważnych i kilka elementów, których tutaj brakuje, a na które ludzie się bardzo, bardzo, bardzo nastawiają. Więc lecimy po kolei. Pierwszy element, który tutaj mamy, pierwszą tą grafikę, bo to jest bardziej zapowiadająca. Pierwsza grafika dotyczy tego, że będą zmiany w domenkach, transdomenki i tak dalej, i tak dalej. Będą miały swoją opcję tego Quick Challenge do odpalenia, więc pokazuje nam, co powinniśmy zrobić, jeżeli nie mamy odblokowane. Jeżeli mamy odblokowane, to możemy od razu przejść do wyboru i startować, więc jest to bardzo ułatwiające życie. Nie trzeba tych wszystkich teleportów robić, nie trzeba tych wszystkich kombinacji. Mam nadzieję, że tego nie spaprają tak jak spaprali przebudowę daily. Przebudowali daily, w którym się nie zmieniło nic i właściwie nowe daily. Jedyny plus jaki mamy, to jest to, co dodali jeszcze ze wcześniejszą aktualizacją, czyli że robiąc jedno daily, które mamy oznaczone, od razu pojawia nam się, gdzie jest kolejne i nie musimy tego szukać, przeklikiwać, tylko otwieramy mapę i lecimy tam. To jest największa zmiana z daily, jaka była. Mam nadzieję, że finalnie jak wyjdą te zmiany z transdomeną i z całą resztą, to nie będą one spaprane, tylko będą poprawnie zrobione, więc tutaj te elementy przebudowane jak najbardziej na tak. Zobaczymy, co finalnie do gry trafi i jak to będzie działało. Oprócz tego mamy drugą rzecz, o której również była mowa na spekulacjach i spoilerach, czyli że teraz po odblokowaniu questa będzie można go zaakceptować, ale nie wystartować od razu, czyli będziemy mogli zużyć klucze, żeby odblokować quest Łośka chociażby i nie lecimy z questem Wrocławia, bo on się będzie blokował z czymś innym, czyli odbieramy quest, ale go jeszcze nie startujemy. Będzie ta opcja, bo do tej pory jest jedna rzecz, która mnie w Genshinie troszkę załamuje, że questy o siebie się blokują. Nie widzę powodu, dla którego questy miałyby się o siebie blokować. Tutaj jest informacja, że a, bo ta postać jest aktywna w innym questie. No tak, ale to też nie jest tak, że jest tylko jedna instancja tej postaci w całej grze <laughs> i nie możemy lecieć dalej, bo ona jest tam, bo to jest cyfrowe, to nie ma w ogóle ze sobą związku, więc rozwiązaniem tego problemu byłoby Rozciąć te połączenia, że możemy sobie lecieć z jedną fabułą, z drugą fabułą i to się nie blokuje, ale tymczasowym rozwiązaniem całkiem niezłym jest, że możemy odebrać quest i go nie wystartować. Wszyscy, którzy się haratali pomiędzy questem Nilou a Archon Questem w Sumeru, wiedzą, o czym mówię i tutaj jest teraz podobnie, ja też mam zablokowanego Archon Questa, o jakiegoś questa w Sumeru, o questa Lineya i nie mogę lecieć z żadną z tych rzeczy, bo co chwilę mnie rzuca. Nie możesz, bo tutaj postać jest w questie Lineya. Idę do story questa Lineya, nie możesz, bo to jest w Archon Questie. Idę do Archon Questa, ruszam kawałek Archon Questa, nie możesz, bo to jest w tym questie. I odbija mnie między trzema questami, jednym Archon Questem, drugim story questem, a trzecim jakimś zwykłym questem i jak to widzę, to mnie to załamuje, więc to jest częściowe rozwiązanie, nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale też jest bardzo na plus. Oprócz tego jest kolejna rzecz, o której wam mówiłem, że będzie się dało multi zaznaczyć piny, żeby je skasować. Jeszcze jedna, jedna rzecz, którą całkowicie bym zlał, gdyby nie to, o co tutaj chodzi, czyli mamy z T C G, wchodzi coś, co powinno być od samego początku, czyli Accelerate Duel. Mamy przyspieszone rzucanie kostkami, przyspieszone animacje, chyba nawet nie wszystkie, tylko częściowo, czyli coś, co powinno być na samym starcie, bo ta animacja to była jedna z pierwszych rzeczy, która mnie odbiła od gry, bo tak długie są te animacje, że mam dosyć, że nie chciałem się grać. Ta rozgrywka w kartach mnie nie porywała, to raz, a dwa, jak jeszcze musiałem siedzieć i patrzeć, jak te kostki się turlają, jak te karty się ruszają powoli, jak to wszystko wyjeżdża, no podwójne przyspieszenie, poczwórne przyspieszenie to jest minimum, czego oczekiwałem w dniu, kiedy to poszło live, a jesteśmy kupę aktualizacji później i dopiero dodają szybsze rzucanie kostkami, więc okej, jest, jest tam jeszcze jakieś dodatkowe drobne inne zmiany. Dajcie znać, co myślicie na ten temat, bo z mojej perspektywy wszystkie zmiany te trzy są na, no cztery są na plus, ale każda z nich jest leciutko underwhelming, można by było tutaj więcej zmienić w tym kierunku. Plus, żeby było zabawniej, jak na Twitterze, przepraszam, na Xie mi się to rano dzisiaj wyświetliło, to pierwsza informacja, pierwszy komentarz do tego było od człowieka nickiem Kaichinzu, nie mam pojęcia, kto to jest, ale wrzucił cztery punkty, kolejne zmiany, które powinny zostać wrzucone i tutaj śmiejmy się, śmiejmy się, ale to na testach gdzieś tam było i kiedyś o tym na leakach rozmawialiśmy, więc Artifact Loadouts, czyli przygotowane artefakty jako grupy i przekładanie między postaciami jednym kliknięciem, to jest coś, co było kiedyś testowane bardzo dawno temu, tam nie wiem, z półtorej roku temu i nigdy nie pojawiło się w grze. Dlaczego? Nie wiem. Oprócz tego Quick Expedition Reassignment to też było testowane, gadaliśmy o tym, jak się zbliżaliśmy do Fontaine albo weszliśmy do Fontaine. O tym była mowa i to wcześniej też było testowane, więc mają ten mechanizm, dlaczego go w grze nie ma? Nie wiem. Pojawił się w Honkai Star Railu. Oprócz tego zwiększenie Resin Capa oraz zrobienie rezerwy, tak jak w Honkai Star Railu. I ostatnia rzecz, Event Replay. Nie wydaje mi się, żeby kiedykolwiek dodali Event Replay, ale dialog Replay mogliby dodać, więc yy, ja. No to tyle w tym temacie, a ja bym przeskoczył do Inktobera na dzisiaj i startujemy z Sushiwo. Mam nadzieję, że poprawnie przeczytałem nika. Skara w ciut babcinym kapelutku. Ej tam, ej tam! Zaraz za tym jest Novardirn i Alhaitham na dzień dwudziesty czwarty.
Emo Princeska z kolejną wampiryczną postacią i dobór kolorów u ciebie jest fantastyczny. Łapiesz mało kolorów i wyciągasz z nich coś ciekawego. Ta Nahida jest na wypasie, wampiryczna Nahida. Zaraz za tym jest Joe Lionheart, udało nam się wczoraj skontaktować, i Yao Yao malutka, taka troszkę Alicja zagubiona, bardzo Alicja zagubiona, a to już jest Xiao Main i God of Destruction. A, no w sumie coś w tym jest, coś w tym jest, posuwałby nam troszkę rzeczy z konta. Zaraz za tym lecimy do Pumpkin Warrior, trochę za późno na zaczynanie, ale czemu nie? Nigdy nie jest za późno, ja mam ból dolnej części ciała o to, że nie mogę, to znaczy nie mogę się zebrać w sobie, żeby lecieć dalej, bo utknąłem na Hu Tao, jestem w połowie rysowania Hu Tao i dalej do przodu ruszyć nie mogę, więc totalnie rozumiem, totalnie rozumiem twój ból, a to już jest Fafel nadrabianie i to jest Toma i to jest Koko, oczywiście. Ładny pixelarcik. Pixel art jest trudny wbrew pozorom. I to już jest Zazanka z naszą ulubioną postacią z tej gry, czyli z Mechrakiem, no i dodatkowo Kawej też tu jest. Wentylacja na dzień dwudziesty piąty, Tighnari, choroba i brak weny, <laughs> o, rozumiem. I finał na dzisiaj to jest Emo Princeska wraz z Kawejem w wampirycznej wersji. Bardzo podoba mi się fakt usunięcia tego czerwonego koloru z całego jego designu i zostawienia tylko na oczach, a cała reszta trzymania się jednej płaszczyzny tonalnej. Wyszło to super. I to już jest tyle Inktobera na dzisiaj, więc chciałbym wam powiedzieć, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji, nie wszystkie. Przede wszystkim leci za no Hu Tao Lover, którzy troszkę otwierają szampana, bo u nich trafienie było bardzo, bardzo, bardzo. Kupę czasu temu twierdzili na przekór wszystkim innym, że Sigewinne będzie pięciogwiazdkowa, nie czterogwiazdkowa, a teraz lecą rzeczy od różnych leakerów i dataminerów, że Sigewinne faktycznie pięciogwiazdkowa będzie, czyli ta postać, która jest na serwerze testowym z healerami, ta mała meluzynka z bardzo ludzką twarzą, jak na meluzynę, jest piąteczką, nie czwóreczką. Czy tak faktycznie będzie, czy nie, nie mam potwierdzenia, ja mam tylko informację, że jest na tym serwerze testowym, gdzie lecimy z healerami albo postaciami, które o heal się tam bardzo mocno obijają, więc Sigewinne, jeżeli się nastawialiście na panią położną, tak, cały czas się z tego nabijamy, że ona ma czepek położnej, oznaczenia pod położną, prawdopodobnie chodzi o to, że MiHoYo podobało im się zestawienie kolorów, więc to pasowało, nie wiedzieli, że ten pasek, że to oznaczenie ma znaczenie tak naprawdę, więc wyszła z niej położna, nie wiem co położna robi w pierdlu, ale coś tam robi, coś tam robi, więc wygląda na to, że Sigewinne miałaby być piąteczką. Pytanie jest, kiedy ta piąteczka miałaby się pojawić, bo jeżeli informacje, które do nas lecą w ostatnim czasie są poprawne, to oznacza, że będziemy mieli w nadchodzących aktualizacjach do cztery osiem jeszcze jedną lub dwie aktualizacje, gdzie będą się dublowały piątki. Nie wiem, jak oni chcą to rozwiązać, ale wygląda na to, że w każdej aktualizacji będzie nowa postać, w przeciwieństwie do tego, co było w Sumeru w trzy osiem nie mieliśmy nowej postaci w ogóle, a tu Tak? Nie było żadnej? Nie było żadnej chyba. A tutaj nie dość, że w każdej aktualizacji będzie nowa piątka, to jeszcze w niektórych aktualizacjach będzie więcej niż jedna nowa piątka i do tego wygląda na to, że na każdą aktualizację miałaby być przynajmniej jedna nowa czwórka, bo takie głosy też chodzą, więc te aktualizacje chyba będą bardzo, bardzo, bardzo napakowane nowymi postaciami, co może sugerować drobną panikę na pokładzie. Hajs się musi zgadzać, na razie stare postacie się przestały sprzedawać w ogóle, nowe postacie sprzedają się poniżej oczekiwań, więc szarpanie się, żeby tych nowych postaci było jak najwięcej, też nie wiem, czy jest najlepszym pomysłem. Bardziej postawiłbym jednak na jakość i na wyciągnięcie nowej jakości ze starych postaci, żeby był sens rolować po stare postacie, a nie zasypać wszystko nowym i liczyć na to, że się sprzeda. To nie jest dobry pomysł na długą metę. Tak samo jak bardzo złym pomysłem było pakowanie całej masy nowych piątek i niewielu nowych czwórek. Także ilościowo się prawie zrównały i ludzie nie mają tego poczucia takiego pocieszenia po pudle, że nie wchodzą im w ogóle nowe czwórki, bo nie ma nowych czwórek, więc MiHoYo robi to bardzo kontrintuicyjnie. Oprócz tego mam dla was jeszcze jedną informację, bo dzisiaj mieliśmy dużo niespekulacyjnych rzeczy, więc skupimy się na tych dwóch. Drugą informacją jest broń docelowa dla Foki, Bis, który to ma bardzo fajny opis. Zapraszam, nie będziemy z tym całym jechali, bo jest długie i jest bardzo fiszlowate w opisie, <laughs> wręcz bym powiedział. Jest to opis jej broni, który będziemy mieli, jak sobie tam broń zdobędziemy i będziemy mogli przeczytać wszystko na jej temat. Spoko, spoko, spoko. Jest informacja, że no są dwa opisy, macie tutaj drugi opis. O co chodzi z drugim opisem? No jak skończycie Archon Questa, to będzie ten drugi, nie ten pierwszy. Aha, czyli to jest jedna z kolejnych rzeczy, której opisy się zmienią po skończeniu jakiegoś konkretnego questa. Mieliśmy już tak wielokrotnie, jak bawiliśmy się z Irminsul, nie Irminsul, ruszaliśmy różne rzeczy, to opisy niektórych przedmiotów czy rzeczy, które w grze mieliśmy, się zmieniały i tak będzie również i tym razem, więc dla zainteresowanych oba te opisy już są u nas na Discordzie, możecie z tym lecieć, ja nie będę tego czytał, bo to nawiązuje do paru rzeczy, które będziemy kiedyś rozbebeszali, jak już będą mniej spoilerowe fabularnie. O, w ten sposób bym to ujął. Coś jeszcze powinienem rzucić? Może nie tyle drobną ratę, co informacje do wczorajszych rzeczy na temat Zhonga. To, kim on jest, nie było spekulacją. To, że to jest w tej fabule, było informacją. Bo ludzie do mnie pisali tak jakby, to wiadomo, to jest w grze. Nie chodzi o to, że to wiadomo, to jest w grze. Chodzi o to, że to jest w tym questie. Rozumiemy się? Dlatego nie mogę mówić dalej, dlatego nie mogę tego wątku ciągnąć dalej. Lecimy do konkursów, które w tym momencie trwają, a jest ich troszeczkę. Mamy Inktober, który wciąż trwa i do weekendu, do soboty, do dwudziestego ósmego, wrzucając pracę, bierzecie udział w szarpaniu się po kolejny blessing, a potem lecimy z ostatnimi tygodniami i z końcem tego konkursu, gdzie do wygrania jest blessing i Battle Pass. Prócz tego mamy niesprawiedliwie oskarżeni, również fantastyczny, łośkowy, bardzo wrocławiowy konkurs i Halloween z szybkobieżkiem, który tutaj już powinien mieć jakieś zgłoszenia. Widziałem, że mi się coś świeci. Tak, są pierwsze zgłoszenia, bardzo mi się podobają. Są bardzo wampiryczne, więc nice! Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Fushi, jak tam teraz w wyniku nie masz Rangenwender, tylko krewetka Imperium Łośka. Okej, za krewetkami nie przepadam. Czy to jest atak personalny, czy <laughs> nie, nabijam się. Jesteś awesome, dziękuję. To jest Liyue w wersji tej właśnie eventowej.
Przebieżkę sobie szybką robię. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli otaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to dziś jest dzień dwudziesty piąty, w nim szmaty z expem do końca miesiąca za bardzo już nic. A podobna sytuacja jest w Honkai Star Railu, tutaj jest tam jakaś robotyczna łapa i w sumie nic za bardzo do końca nie zostało. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. I korzystając z okazji chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcy awesome i arcy. Dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. I lisi Twitcher, nauci Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome. Na Twitchu widzimy się dzisiaj o osiemnastej, więc to już jest prawie wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, bo jeszcze stream o osiemnastej. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Boże Karędzi wam sprzyja. Widzimy się przy najbliższej okazji, czyli za parę godzin. Miłego do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
To miało być krótkie nagranie, ale jest tyle informacji dzisiaj, że mi znowu wyszło ponad trzydzieści minut nagrania i będę to ciachał, będę to ciachał ostro. Ponad połowa moich spekulacji, spoilerów wyleciała na jutro czy coś, więc hurdur dur dur, hurdur dur dur. W ogóle jak wam idzie ten evencik, bo on się powoli kończy. Nie wiem, tam za pięć czy za cztery dni się powinien skończyć. cztery dni szesnaście godzin. Zrobiłem na drugim koncie i w sumie nie jest najgorzej. Jest ok, troszkę takiego emocjonalnego szarpnięcia było z tym pływającym listkiem i z całą resztą, ale na swoim koncie jeszcze to muszę zrobić dla primogemów. Dla primogemów teraz, nie dla fabuły.